Dzień dobry, dzień dobry, czas na kolejne aktualizacje z WSOP. Niestety Dima Urbanowicz odpadł już z turnieju za 10 tysięcy dolarów. Deuce to 7 Triple Draw Low Ball zajął miejsce 13, inkasując tym samym 15 182 dolary. Wczoraj poznaliśmy również dwóch kolejnych zwycięzców bransoletek. Jednym z nich został Mitchell Toner, który wygrał turniej Monster Stack za 1,5 tysiąca dolarów. W turnieju tym wziął udział blisko 7 tysięcy osób, dlatego Mitchell za swoje pierwsze miejsce zgarnął 1 120 000 dolarów. Drugim zwycięzcą bransoletki został Steven Wolański, który zainkasował 298 tysięcy dolarów w turnieju za 1000 No Limit Hold'em. A tymczasem za mną, tam gdzie się ładnie świeci, odbywa się stolik finałowy turnieju za 5000 dolarów No Limit Hold'em. 30-minutowe blindy, co ciekawe, i co najważniejsze, na stole finałowym znajduje się Phil Hellmuth, także emocje sięgają zenitu, ponieważ Phil Hellmuth do tej pory zgarnął 14 bransoletek w swojej karierze, a teraz stoi przed szansą zdobycia 15. Także emocje sięgają zenitu, sama zaraz pójdę oglądać to zjawiskowe wydarzenie, a wy szukajcie kolejnych aktualnych informacji na pokerbreak.net/WSOP, gdzie będą pojawiły się wciąż nowe aktualizacje, być może również informacje o tym, że Phil Hellmuth zyskał 15. bransoletkę oraz i najważniejsza rzecz, bądźcie czujni, jeżeli chodzi o konkursy, ponieważ 3 lipca odbędzie się na platformie BetSafe turniej za 1 euro, w którym możecie zgarnąć pakiet na Battle of Malta warty 1400 euro. Wszelkich dodatkowych informacji szukacie właśnie na stronie pokerbreak.net/WSOP, żeby być na bieżąco i wiedzieć wszystko.